Pasjonujące premiery.
Świetni goście.
Ciekawe rozmowy.
Ważne tematy.
Emocje, dyskusje, fakty.
Czyli książki Prószyńskiego.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo gorąco w kolejnym odcinku podcastu Książki Prószyńskiego. Podcastu, w którym świętujemy, w którym cieszymy się z premier książek. Wspaniała literatura Prószyńskiego, literatura faktu, literatura piękna, literatura polska i zagraniczna. I dzisiaj właśnie na tej drugiej będziemy mieli okazję się skoncentrować. Ja nazywam się Justyna Dżbik-Kluge, jestem dziennikarką, mam przyjemność być jedną z prowadzących podcast Książki Prószyńskiego, a w Radiu 357 prowadzę audycję o książkach. I dzisiaj, po raz pierwszy, odkąd w ogóle o książkach mówię, a parę lat już minęło, mam okazję porozmawiać z redaktorką działu literatury zagranicznej. Oczywiście w wydawnictwie Prószyński, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, dzisiaj przy mikrofonie Iza Cupiał. Dzień dobry, Izo.
Bardzo mi miło.
Ja mam taki kłopot, bo zazwyczaj nasze odcinki mają tak pół godziny, a dzisiaj tak na 7 godzin mam materiału, więc nie wiem, czy jesteś przygotowana, czy wody ci wystarczy.
Dam radę, jestem gaduła, możemy płynąć, że tak powiem.
Tematów będzie sporo. Temat główny to książka, którą właśnie wydajecie. Właściwie to pierwsza część sagi, której ciąg dalszy na pewno się będzie ukazywał. Marilynne Robinson, amerykańska pisarka, laureatka Nagrody Pulitzera. Podobno książka, o której rozmawiamy, to jedna z ulubionych książek Baracka Obamy. No to już jest taka PR-owa zagrywka, że trudno sobie wyobrazić coś lepszego, ale fakt.
No PR-owa, no ale to prawda, ukochana jego pisarka, tak więc...
Z którą robił nawet wywiad.
Tak, walczył o ten wywiad i szczęśliwie mu się udało, więc bardzo się cieszymy i nagrodził ją również najbardziej prestiżowym orderem National Humanities of Art, więc no, to też takie jest piękne zwieńczenie i docenienie jej kariery literackiej i krytycznej pozycji na rynku amerykańskim.
Skoro będziemy mówić o książce, która jest tłumaczona z języka angielskiego na język polski, to od razu skupimy się na słowach. Książka nazywa się, ja powiedziałam do Izy Gilead, a Iza powiedziała Gilead.
Gilead.
No właśnie, nad tą wymową się będziemy gdzieś tam pochylać, pamiętajmy o tym. Gilead to nazwa miejscowości, w której dzieje się ta cała historia, ale zanim o Marilynne Robinson, to trochę o pracy redaktorki działu literatury zagranicznej. To musi być świetna robota. Jeździsz sobie za granicę, patrzysz co na półkach i mówisz, to chcemy wydać w Polsce, to z Francji, to ze Stanów. No lepiej nie mogłaś wylosować. <laughs>
Tak, no jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że mam ten przywilej zajmować się wydawaniem książek, bo była to zawsze moja wielka, wielka pasja. W sumie nie wyobrażałam siebie w żadnej innej działce i no tak, jeżdżę po świecie, staram się jak najwięcej też podróżować, bo to jest dla mnie jakaś taka największa forma inspiracji. W szczególności, że żyjemy w kraju, w którym nie ma księgarni anglojęzycznych, więc muszę się posiłkować, że tak powiem, podróżami, tak? Więc jest to dla mnie żywioł, jest to dla mnie moja największa pasja i inspirację czerpię z przeróżnych też źródeł, tak? Właśnie po pierwsze podróże, odwiedzanie księgarni, antykwariatów, branie udziału w wydarzeniach literackich, festiwalach literackich. Miałam przyjemność być 2 razy na Brooklyn Book Festival i to było potężne przeżycie, móc obcować z największą rangą amerykańskich pisarzy, krytyków, dziennikarzy. To spowodowało, że naprawdę, że tak powiem, nabrałam wiatru w żagle.
Też skończyłam amerykanistykę, więc już miałam tą przyjemność po prostu od pierwszego roku studiów gdzieś tam się tak pozycjonować, tak.
Ty od studiów sobie notujesz, ta książka musi wyjść w Polsce. Rozumiem, że z Marilynne Robinson tak było.
Tak, ale aczkolwiek po Marilynne odkryłam, że tak powiem, na własną rękę, tak? Nie miałam jej na studiach. Też, no nie ukrywajmy, na amerykanistyce głównie się koncentrowaliśmy na początkach literatury, największych nazwiskach Walt Whitman, Faulkner, Fitzgerald, Hemingway, wszyscy biali panowie. <laughs> I no więc tak to mniej więcej wyglądało, więc no, też na literaturę najnowszą po prostu no, zabrakło nam czasu. Ja też na amerykanistyce no, główną moją pasją była literatura czarna, czyli afroamerykańska i tutaj no, też z tego czerpię jakąś taką największą dozę inspiracji i tutaj no, pojawi się pewna potężna postać literacka właśnie z tej półki u nas w Prószyńskim, ale tego jeszcze nie mogę zdradzić, ale
Mhm. Ja to się cieszę, ale już wiesz, powieść, która nas tutaj dzisiaj poznała, czyli Gilead, to jest przecież opowieść o Ameryce, która się zmienia, tak, o wojnie secesyjnej, o ruchu abolicyjnym, o dyskusji na temat właśnie roli niewolnictwa, czy odrzucaniu tego niewolnictwa.
dokładnie.
To też jest bardzo ważny wątek, wątek społeczny, który Marilynne porusza.
Tak. Tak, jest to bardzo dla niej ważny wątek. No, ona też wywodzi się z tego całego nurtu kalwinistycznego. To jest też jej taka no, bardzo dużo, że tak powiem, poświęcona to przestrzeni i czasu, tak, na tą całą. No to w sumie jest taki jej główny, jakby to nazwać, no i taki jeden z jej głównych fokusów właśnie na zetknięcie religijności, duchowości Amerykanów, tak po prostu tak niesamowicie osławionej na całym świecie, właśnie z ich bardzo, bardzo trudną historią, tak?
Mhm. Mhm.
Więc ona tutaj też burzy mity, pokazuje, że to niewolnictwo też istniało na północnych Stanach Ameryki, co bardzo wielu Amerykanów i historyków gdzieś tam próbowało gdzieś tam tak dokładnie wytrzeć z pamięci.
Gumkować. Mhm.
No i po prostu mierzy się z tą tematyką, tak, która wiadomo nie była bardzo łatwa, ale ona też pokazuje, że można do tego podejść w obiektywny sposób, że tak powiem, z dużą dawką właśnie, nie wiem, też czułości, ale też takiego krytycyzmu po to, żeby po prostu no, zmierzyć się z tym i, że tak powiem, przepracować te winy, bo bez tego no dokładnie.
Nie pójdziemy dalej. Nie pójdziemy dalej. Powiedz, czy trudno jest wydać anglojęzyczny czy obcojęzyczny tekst? Czy to jest, czy na przykład trudno było wydać, no chociażby tę powieść, ale sądzę, że każda książka, którą chcesz mieć w Polsce, czy w polskiej wersji, to jest inna historia.
Mhm.
Czy trudno jest o prawa? Czy pisarze mogą się nie zgodzić na przykład, chociaż nie sądzę, myślę, że chcą być czytani na świecie. Czy taka droga do wydania, mówisz, to jest twój konik, jedziesz na targi, znajdujesz książkę, chcesz ją wydać w Polsce. Czy to jest duże wyzwanie, czy niekoniecznie?
Jest to bardzo duże wyzwanie. Wydaje mi się, że oczywiście tutaj patrzę szerzej, tak, no, pod kątem każdego wydawnictwa, no bo ustalmy, wydawanie książek zagranicznych mierzy się ze znacznie większym ryzykiem, tak, no po prostu koszta z produkcji książki wzrastają wielokrotnie. Tutaj też kładziemy ogromny nacisk, wiadomo, na jakość tłumaczeń, redakcji, korekty, też właśnie kupna praw i to wszystko też zależy, tak? W tym sensie przypadek z Marilynne jest Robinson był taki, że ja po prostu kupiłam czteroksiąg, cztery książki naraz. To naprawdę zdarza się bardzo, bardzo rzadko i tutaj to wymagało dużej ode mnie dawki energii i <laughs> totalnego przekonania, że warto i tutaj bardzo się cieszę, że zarząd, że tak powiem, mi zaufał, ale na ogół to są przypadki, tak?
Że warto.
Na ogół jest tak, że po prostu kupujemy jedną, maks dwie książki. W 80% przypadkach bym powiedziała, no, że po prostu kupujemy książki, które wyjdą dopiero za rok, za dwa, to jest, na tym się koncentruję. Czasami zdarzają się sytuacje, że po prostu widzę powieść, która wyszła powiedzmy miesiąc temu i na przykład bardzo też tam właśnie ją obserwuję od wielu, wielu miesięcy w zapowiedziach i patrzę, jak ona po prostu, jak jej gdzieś tam...
Jak żyje na rynku, tak? Jakie są jej losy?
Tak jak żyje na rynku wśród krytyków, wśród czytelników i wtedy jeśli oceniam, że naprawdę warto, no to zaczyna się ten cały proces. I to też jest często zdecydowanie trudniejsze, bo powieść, która już wyszła, no cieszy się już, że tak powiem, właśnie większym uznaniem i jest większe ryzyko wejścia w licytację i po prostu walki o książkę, więc a tutaj znowu wzrastają wtedy, że tak powiem, ceny takiej książki.
Słuchaj, to jak po prostu, nie wiem, jakbyś konie obstawiała na zawodach trochę.
Tak, tak, tak.
Sobie wyobraziłam tutaj, nie wiem, Tor Służewiec i Iza, która tam obstawia książki, czy ta będzie hitem w Polsce.
<laughs> No dokładnie, nie, no
Dopasowanie do polskiego czytelnika, czytelniczki, każdy pewnie ma swoje.
to jest bitwa. To znaczy, że to jest bitwa, to jest naprawdę, to wymaga, no...
To jest... Ja myślałam, że spokojna praca, a tutaj po prostu
Nie, ja wiem, że ludzie sobie wyobrażają, że właśnie redaktor to siedzi po prostu i nie wiem, grzebie, grzebie, dłubie, dłubie.
dłubie w komputerze, w książkach, tak?
Nie, to nie jest, znaczy właśnie moim żywiołem to jest właśnie takie działanie i właśnie wyszukiwanie i walka o to, bo to naprawdę, to jest coś fascynującego, coś nakręcającego. Też nie ukrywam, czasami przegrywamy te licytacje, tak?
Mhm.
Zdarzały się takie sytuacje, że bardzo, bardzo żałowałam, ale patrząc już na te tytuły, które mamy, naprawdę jest na co czekać i bardzo się z tego powodu cieszę.
No właśnie, to teraz o tym porozmawiajmy, bo książka Gilead, właściwie tak jak mówisz, kupiłaś 4, to jest cała saga. Dom, Laila i Jack, te książki się będą ukazywać w wydawnictwie Prószyński, to wszystko seria Marilynne Robinson.
Tak.
Ta książka Gilead wyszła w 2004 roku w Stanach. Jak ty ją czytasz dzisiaj w kontekście pozostałych części, które się ukazały? Bo to chyba bardzo jest wartościowe, że one się ukażą w całości, nie? Że jakby ta saga się ukaże w całości teraz.
Tak, tak. Wiesz co? Wydaje mi się, że to jest właśnie jedna z największych magii Robinson, że tak jakby wracając do niej po latach i w sumie z każdą kolejną lekturą jej treść po prostu bardziej przemawia do mnie, w tym sensie, że mam poczucie, że naprawdę też z tej racji patrzę na nią jako na taką klasyczkę literatury i tak jest ona określana jako właśnie następczyni Whitmana i Faulknera i tak się w sumie należy ją czytać i się z nią obcować. Uważam, że to jest bardzo, bardzo aktualny tekst właśnie pod kątem religijności, intymności, też samotności, mierzenia się właśnie z jakimiś takimi trudnymi wydarzeniami przeszłości.
I mam poczucie, że naprawdę jest to książka też, która, mam nadzieję i bardzo w to wierzę, też uderzy do polskiego czytelnika, bo to jest tematyka, która jest również nam bardzo bliska, tak? Właśnie też może odpowiadając na jakieś takie też niewypowiedziane pytanie, czemu ona była moim marzeniem, bo miałam poczucie, że właśnie ta tematyka religijności i zamkniętej społeczności kościelnej, mimo że ona oscyluje wokół, że tak powiem, odłamu protestanckiego, kalwinizmu, czyli tak, bardzo, bardzo, czyli są tutaj pewne różnice, aczkolwiek nie do końca, tak więc ja mam poczucie, że tutaj naprawdę polski odbiorca zrozumie, o co jej chodzi i czy właśnie ta trudna relacja właśnie ojca jako pastora, ojca jako głowy rodziny, właśnie ojca, który właśnie też jakieś ma za sobą trudne po prostu przeżycia, ale pragnie dla swojego dziecka jak najlepiej, tak?
No tak, bohaterem jest pastor, tak? Głównym. Mhm. Mm.
I jest to dla mnie jakieś takie bardzo też przejmujące, może też z tej racji, że bardzo niewiele jest narracji, w których że właśnie obcujemy właśnie z miłością ojca do syna i które właśnie też tutaj mamy tak naprawdę rozegrane całe drzewo genealogiczne, tak?
No tak, kilka pokoleń. Właśnie chciałam powiedzieć, że to nie tylko ojciec, nie?
Tak.
Ale tam rozgrywa się między jego ojcem, jeszcze ojcem ojca, dziadkiem, tak?
Tak. Jego dziadkiem, dokładnie, więc tutaj mamy po prostu takie spojrzenie na męskość na przestrzeni po prostu, że tak powiem, całych dekad i mimo, że akcja rozgrywa się w latach 50., no to więc tak naprawdę 70 lat temu, ale ja tutaj nie widzę różnicy, tak? Znaczy ta cała właśnie to miasto fikcyjne Gilead równie dobrze mogłoby być rozegrane pod Warszawą, w tym sensie oczami wyobraźni kupuję to w 100%, tak?
No jest to opowieść uniwersalna, mówimy o czym właściwie jest ta historia. No jest to też historia o pewnej etyce, moralności, o byciu człowiekiem, o relacjach w ogóle, o tym, jak się ze sobą komunikujemy. Bardzo ciekawy jest też pomysł, tak jak mówisz, narracyjny, bo głównym bohaterem jest pastor John Ames, duchowny, kalwiński duchowny, tak mówiąc, wprowadzając trochę państwa w ten temat. I ta książka jest niejako jego listem, czy jego taką spowiedzią, jego listem do syna siedmioletniego. On wie, że kres blisko i chce temu synowi coś pozostawić. W ogóle konstrukcja, pomysł na narrację jest bardzo dobry.
Tak, no to jest wręcz można to czytać jako takie kazanie, tak, które właśnie zamienia się właśnie w formę listu i to też jest bardzo, bardzo typowe dla kalwinistów, tak, no, że właśnie to, na tym się ich opiera, opiera się ten odłam, tak, że właśnie te bardzo długie kazania, to grzebanie, że tak powiem, bardzo takie detaliczne w Piśmie Świętym, więc to jest takie dla nich no, największa siła, tak, no ale też tutaj mogę właśnie zdradzić, że może też dlatego gdzieś tam było to dla mnie uderzające, też właśnie się wychowałam w domu protestanckim i doskonale gdzieś tam łapałam te rzeczy, ale z drugiej strony miałam właśnie zawsze takie zetknięcie właśnie z tym katolicyzmem takim bardzo mocno polskim i tutaj naprawdę widzę, że to może być bardzo ciekawe dla naszego odbiorcy i to, co mnie najbardziej też fascynuje i właśnie czytając to po latach i wracając do tej powieści, to jest właśnie to przepiękne, znaczy przepiękny sposób i styl, w jakim Robinson po raz pierwszy pokazuje bohaterki, które tak naprawdę pojawiły się dopiero w późniejszych powieściach, tak?
Mhm.
Bo mamy tutaj, pojawia się Glory, która będzie główną bohaterką drugiej powieści Dom. Absolutnie przepiękna narracja i też tutaj mogę zdradzić Wydamy to, mam nadzieję, przed wakacjami, więc bardzo się na to cieszę.
Mhm.
No i Laila, tak, czyli żona Amesa, bohaterka trzeciej powieści, która zresztą jest takim prequelem do Gilead, bo tam poznajemy całą historię ich miłości, tak, więc we wspaniały sposób po prostu ona łączy te wszystkie gdzieś tam wątki i pokazuje, no, że z tym się je człowieczeństwo, tak, więc dla mnie to jest naprawdę, że tak powiem, magia, no i bardzo, bardzo, że tak powiem, się na to cieszę, tak.
No tak mówisz, że w ogóle sobie nie wyobrażam nie mieć całego zestawu tych książek, że ten Gilead to jest taka kropelka w morzu właściwie całej tej historii.
Tak. <laughs>
Ale skupmy się przez chwilę na samej Marilynne Robinson. Mówisz, że odkryłaś ją na studiach. Jestem ciekawa, czy miałaś okazję ją poznać przy okazji pracy nad polskim tekstem Gilead.
Nie miałam.
A jeżeli nie miałaś, to jak ją znasz z tekstów, czy z maili, czy ze swojej historii, którą zaczęłaś z nią będąc na amerykanistyce?
Nie miałam.
Jaką jest osobą?
Wiesz co? Wiesz co? Bardzo dużo przesłuchałam wszystkie rozmowy, jakie były dostępne na YouTubie z przeróżnymi.
Zajęło to 3 lata, ale się udało.
Zajęło to 3 lata, ale się udało. No, tym muszę się posiłkować, nie mając do niej dostępu. Też naprawdę walka o wywiady z pisarkami takiej rangi jest no naprawdę ciężka, tak? Więc teraz właśnie tutaj walczyłam właśnie między innymi dla ciebie <laughs> przez tygodnie.
Będę miała okazję ją poznać, to prawda. Dziękuję.
<laughs> Więc tutaj po prostu widzę, że to, no to jednak kobieta to już jest po prostu pisarka w podeszłym wieku, tak?
Mhm.
Ale to, co mnie w niej ujmuje, to jest po prostu taki radykalny humanizm, empatia. No ona jest po prostu teolożką, tak? Niesamowicie oczytaną kobietą. W ogóle ta cała, też miałam przyjemność mierzyć się z jej tekstami non-fiction, bo napisała wiele książek eseistycznych i to jest naprawdę wyższa szkoła jazdy.
Mhm.
Wręcz ostatnio nawet coś nie czytałam, tylko jakieś tam dawne recenzje.
Jest bardzo, bardzo jest uczoną taką postacią, bardzo.
Tak, redaktora New York Timesa, który po prostu napisał droga Marilynne, dojeżdżając do każdego końca eseju po prostu wręcz rzężę, tak, bo jest po prostu tak to przepakowane, gęste i mocne, więc też językowo ona jest wtedy naprawdę zupełnie inaczej się ją odbiera, tak, więc właśnie obcując z Robinson za każdym razem jestem pod ogromną dawką podziwu, wrażenia, ale też naprawdę to jest pisarka, która nie jest, że tak powiem, na każdy dzień, znaczy musisz podejść do niej na spokojnie, musisz dać sobie czas na lekturę.
Świetne. Mhm. Mhm.
Nie powinieneś gonić przez tę opowieść, szczególnie przez Gilead, bo to ona to też może warto, żebyśmy to podkreśliły, że ta pierwsza powieść bardzo odbiega narracyjnie od pozostałych tomów, bo tam już mamy trzecioosobowego narratora, jest to znacznie lżejsza, że tak powiem, lektura. Zresztą chociażby Dom dostała nagrodę Orange Prize i ona właśnie docenia takie bardzo słoneczne powieści, co też jest dla mnie jakiś Było dla mnie taką dużą dawką ryzyka, bo wiem, że właśnie dla wielu czytelników, z tego co właśnie czytałam właśnie na portalach zagranicznych, to Gilead momentami mogło być takie wręcz odrzucające właśnie pod kątem narracyjnym, ale tutaj chcę właśnie też uspokoić, tak, że te kolejne powieści zupełnie są inaczej już odbierane.
Mhm. Mhm. Powieści. Tak, no to jest taka, powiedziałaś, że ona jest jakby dla ciebie częścią klasyki. No ta powieść jest takim czymś, co nam się z klasyką kojarzy. To nie jest książka na jeden wieczór. To jest książka, z którą warto pobyć, o której warto pomyśleć, w którą warto wejść, nawet się tak zanurzyć, powiedziałabym, w ogóle w cały ten świat, ale to, co mówisz, też jest świetne pod kątem pokazania, jak Robinson jest nowatorska, bo kolejne bohaterki to jednak są kobiety.
Mhm.
Dajemy głos kobietom. Mam takie wrażenie, że nie bez znaczenia to jest dla ciebie, że tutaj nie tylko ci biali panowie, o których wspomniałaś na początku, ale również inni mogą się wypowiedzieć, tak? Jakby miejsce dla tego innego jest w jej literaturze.
Tak, dokładnie.
Czy innej, nie?
Szczególnie, że te bohaterki naprawdę, tak, że tak powiem, odbiegają od standardów kobiet Ameryki lat 50., tak?
Robinson chyba odbiega trochę od standardów, tak?
Oczywiście.
Oczytana, odważna, poruszająca takie tematy, których nie wszyscy chcą dotykać.
Tak. Bardzo też żartobliwa. Ona ma naprawdę takie mocne poczucie humoru, co ja zawsze sobie cenię <laughs> w pisarkach. Ale tak, no właśnie bohaterka drugiej powieści właśnie Glory jest właśnie też samotną kobietą, której życie, że tak powiem, się nie udało i mierzy się właśnie też z jakimś takim odepchnięciem przez ukochanego ojca, dla którego miłością życia jest Jack, czyli bohater czwartej powieści, który oczywiście też się pojawia nam już w Gilead.
Mhm.
Ale no taką główną czarną heroiną jest no Laila, tak? Czyli
Pastora.
ukochana pastora, która po prostu, że tak powiem, od razu przykuła jego uwagę w tej kościelnej nawie i po prostu przepięknie rozegrane love story, do którego Robinson już tam, że tak powiem, uderza w Gilead, więc tak, no i tutaj mamy naprawdę bardzo mocną historię tej kobiety, to znaczy dla mnie chyba to jest właśnie pod tym kątem, znaczy jeśli miałabym spozycjonować moją ulubioną powieść z tego czteroksięgu, to jest Laila, bo to jest naprawdę bohaterka, która nie przystaje do tamtych czasów, która jest bardzo silna, która jest po prostu, która przeszła bardzo wiele w życiu i zapłaciła za to swoją cenę, tak?
To jest Laila. Mhm. Mhm.
I po prostu to, że zmierzyła się z tym, że miała po prostu odwagę, że tak powiem, wyjść przeciwko swoim słabościom i zostać żoną pastora, co...
I to chyba drugą, tak? O ile dobrze pamiętam.
Tak, bo tak, więc no tutaj naprawdę należy się jej podziw.
Mm. Odważna, odważna kobieta, zupełnie jak Robinson. Porozmawiamy chwilę o Gilead, czy Gilead, Gilead oczywiście. To miejsce kojarzy, jest takie literackie, tak to nazwijmy. No, w Polsce bardzo znane dzięki Margaret Atwood, kanadyjskiej pisarce, dzięki takiej dystopijnej rzeczywistości z opowieści podręcznej. Ale tutaj to jest prawdziwe miasto, inspirowane rzeczywiście miastem, które jest w stanie Iowa. Jakie to jest miasteczko, to Gilead? Co tam się dzieje? Powiedziałaś, że to mogło być spokojnie, nie wiem, Grójec pod Warszawą, no albo jakieś miasteczko pod Warszawą.
No tak, no.
Jakim bohaterem jest Gilead?
Dla mnie, wiesz co, jakbym to miała spozycjonować? Jest to bohater szary, bym powiedziała, <laughs> taki jak jest w sumie, jak nasza okładka.
Okładka.
Ona naprawdę przepięknie oddaje treść tej powieści. Tutaj zresztą jestem bardzo wdzięczna Zuzannie Malinowskiej, która właśnie na początku zachwyciła się tą powieścią i dopiero potem sięgnęła do zmierzenia się z tym projektem. Jest właśnie malutką społecznością, która z pozoru wydaje się jedna jakich milion, a pod którą, że tak powiem, pod takim pierwszym poziomem kryje się bardzo dużo tych emocji, kontrowersji, samotności, zdrad i takiej próby właśnie często zaklinania rzeczywistości. To jest dla mnie niesamowite, że jakim łączącym naczyniem dla mieszkańców Gilead staje się Kościół.
Mhm.
I jak jest to trudne i jak to jest wymagające po prostu być w społeczności jako jednostka i też jako całość, tak? No bo w tym sensie naprawdę jak jesteś, że tak powiem, częścią społeczności protestanckiej, takiej radykalnej, a tak możemy określić kalwinizm tamtych lat, no to jesteś naprawdę prześwietlany. I tutaj w pięknym stylu właśnie ten pastor to pokazuje, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy gdzieś tam grzeszni, ale no całą sztuką jest to, jak się z tym grzechem mierzymy, tak? Zresztą Calvin powiedział, że jesteśmy aktorami tylko na scenie i on to pokazuje, że w tym sensie każdy może odgrywać jakąś rolę i dążyć i po prostu tworzyć jakieś swoje kreacje, a tak naprawdę przed Bogiem jesteśmy wszyscy tacy sami, tak?
Zaczynałyśmy od rozmowy o tłumaczeniu czy przynoszeniu do Polski literatury zagranicznej, tak? Bo jesteś szefową działu literatury zagranicznej. Myślę sobie, znaczy inaczej mogę się domyślać, dlaczego to jest ulubiona powieść Baracka Obamy i ulubiona autorka Baracka Obamy. Mogę się domyślać, dlaczego Amerykanie tę książkę bardzo cenią, no bo ona jest o nich, o historii, o różnych zadrach, o takich punktach, o których pewnie się dużo nie mówi, a warto. Dlaczego polski czytelnik tę książkę doceni?
Wiesz co, wydaje mi się, że doceni dlatego, że jesteśmy też bardzo podzielonym społeczeństwem. Wydaje mi się, że żyjemy w tak trudnych czasach, które są po prostu tak spolaryzowane, że nawet mierzenie się właśnie z literaturą, która po prostu, nie wiem, oscyluje przykładowo wokół religijnej społeczności, dla dzisiejszego ateisty może być wyzwaniem i uważam, że jest potrzebnym wyzwaniem, tak? Bo zresztą Marilynne Robinson też na przykład w tomie eseistycznym Absence of Mind mierzy się po prostu z krytykami, ale też właśnie z myślicielami myśli ateistycznej i pokazuje, że naprawdę, że do tego wszystkiego potrzebna jest nauka, mądrość i zrozumienie i empatia, ale też przepracowanie pewnych treści, tak?
Mhm.
Więc mam poczucie, że po prostu ta powieść w kraju, który coraz bardziej staje się taki zero-jedynkowy, tak? Gdzie nie chcemy właśnie jedna strona, że tak powiem, rozmawiać, prowadzić dialogu z drugą stroną, a z drugiej strony, no, że jesteśmy jednym narodem, jesteśmy jedną społecznością i, że tak powiem, przemieszczamy się tą samą komunikacją i no i potrzebujemy moim zdaniem takich łączących mostów, a I dla mnie takim mostem jest proza Robinson, jak najbardziej, tak?
No właśnie chciałam powiedzieć, że to jest taka książka, która w czasach, w których się bunkrujemy w tych swoich miejscach, to niektórzy mówią bańkach, chociaż ja strasznie nie lubię tego określenia, ale no właśnie w swoich koncepcjach jedynie słusznych i bardzo takich czarno-białych, nie ma miejsca na szarość, to ta szarość z okładki Gilead jest bardzo potrzebna, żeby spróbować jakiś dialog nawiązać.
Dokładnie. Mhm.
Bardzo uniwersalna jest ta powieść moim zdaniem, chociaż pisze o czasach odległych, o odległym nam kraju, ale nie tak odległych nam ludzkich wątpliwościach i bohaterach, których możemy zupełnie spokojnie znaleźć też w naszym współczesnym życiu. Widzę, że kochasz literaturę. To jest niesamowite. Po prostu ogień wokół taki. Państwo tego nie widzą, ale ja po prostu z otwartą buzią słucham, bo jesteś absolutnie zajarana po prostu literaturą.
Dziękuję.
Rozumiem, że teraz Nowy Jork i kolejne książki będą przywiezione.
Tak, lecę z pustą torbą i wracam z 50 kilogramami. Wszystko mam przeliczone, książki jak najbardziej.
A czy twoja amerykańska przeszłość uczelniana ma nam dać do zrozumienia, że w Pruszyńskim będzie głównie literatura amerykańska teraz tłumaczona, czy jednak inne kraje też odwiedzisz?
Wiesz co, no nie ukrywam, że na tym się koncentruję, no bo to najbardziej czuję, tak? No i literaturę brytyjską, no ale tutaj amerykańska no jest takim moim numerem jeden, moim konikiem.
Mhm.
Też tutaj mam wspaniałą redaktorkę, która Jadwiga Mi, która też również tutaj ze mną działa na pełnym, że tak powiem, gazie i zapale, bo bez tego nie da rady, tak? Więc tutaj też mogę zajawić, że będziemy miały wspaniałe powieści młodzieżowe, również nagradzane i tutaj naprawdę jest na co czekać, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Naprawdę będzie się działo, więc...
No to wiesz, amerykański tygiel to jest tygiel wielokulturowy, wielonarodowy, więc tam będzie można się pewnie przyjrzeć, jak w soczewce, bardzo różnym prądom światowym, które gdzieś tam się stykają w tych różnych miastach.
Tak, no i to jest najbardziej fascynujące w tej literaturze dla mnie, w tym sensie, że będąc tam możesz po prostu być w każdym miejscu na świecie, tak? Że
W każdej religii, w każdym kolorze skóry, w każdej etniczności, w każdej kulturze.
etniczności, dokładnie.
To wszystko tutaj przecież i też to jest w powieści Marilynne Robinson.
Dokładnie.
No taka religia, która wydawałoby się, że jest dla nas odległa, ale pewne mechanizmy są przecież bardzo podobne.
Mhm.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Trzymam kciuki za Nowy Jork. Drodzy Państwo, polecamy gorąco nie tylko Gilead, ale całą serię tej sagi, która tą częścią właśnie się zaczyna.
Dzięki.
Wszystkie książki będą się ukazywały w wydawnictwie Prószyński. Marilynne Robinson to nasza bohaterka główna, ale o niej przepięknie opowiedziała redaktorka działu literatury zagranicznej wydawnictwa Prószyński Iza Cupiał. Dobrego popołudnia, a Państwu świetnej lektury.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.